Dla każdego kibica. Rozpoczynamy Euro 2024. Dzisiaj zapraszamy Państwa do obejrzenia piłkarskiego spektaklu na stadionie Düsseldorf Arena. A przy mikrofonach czekają już Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami pierwszy mecz fazy grupowej turnieju Euro 2024. Obie drużyny liczą na udane otwarcie tego turnieju. Słowacja zmierzy się z Rumunią.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Próbuje teraz uderzać na bramkę. Nie ma! Za wysoko! Ale brawa za ten strzał. A teraz dzisiejsza meczowa jedenastka reprezentacji Słowacji. A więc zagrają 1-4-3-3 z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Głęboko w pole karne zagrywa. Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem. Nie daje się teraz zatrzymać. Spokojna teraz interwencja, bez trudu sobie tutaj radzi. Nie można tak podawać, stojąc między słupkami. Ależ nieudany strzał! To miało być takie plasowane, techniczne uderzenie.
Nic z niego nie wyszło. Bliska odległość wcale nie pomaga, jak widzieliśmy, można i z bliska strzelić fatalnie.
Reprezentacja Rumunii zagra dzisiaj w następującym składzie. Zanosi się na to, że zagrają 1-4-3-3 z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Za takie zachowanie musiała być żółta kartka.
Sędzia nie ma wątpliwości, że to jedyne rozwiązanie.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Nieudany strzał z ostrego kąta i chyba trzeba powiedzieć, że można było tu poszukać innego rozwiązania.
Może wycofać piłkę, podać do kogoś, bo nawet gdyby piłka poleciała w światło bramki, to coś takiego łatwo obronić.
Łukasz Haraslin. Haraslin z inicjatywą. Ładna piłka w uliczkę. Nie ma! Blok, brawo! Rzut rożny to szansa na strzelenie bramki dającej prowadzenie. Wrzuca w okolice 11 metra. Nadal coś z tego może być. Niewykorzystany stały fragment gry, piłkę wybijają rywale. Dobra decyzja, udane przejście. Dobrze teraz broni, brawo! Mann. Sędzia to widzi, ale postanawia puścić grę. Ale będzie rzut wolny pośredni dla drużyny przeciwnej. Spalony. Zaraz może napytać sobie biedy tym podaniem. Nie było wiele przerw, więc tylko minuta doliczona. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Stanisław Lobotka. Nie patyczkuje się z tym wejściem. Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Co teraz? I dobrze teraz bramkarz, pewnie.
Na 11 metr z rogu. Ratuje teraz zespół, wybija z linii. Decyduje się na indywidualny rajd. Przyjęcie centry, ale jest tam ciasno. Ach, bardzo niewiele zabrakło. Chyba trochę przekombinował przy tym strzale.
Był tuż przed bramką, zamiast strzelać technicznie, powinien zaufać instynktowi.
Oj, błąd. Bramkarz nie może tak oddawać piłki. Hancko. Podarowana teraz piłka. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Hadzi. Świetne wyczucie. Akcja przerwana. Jest pressing. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. Hadzi. Nie udało się utrzymać przy piłce. Bożenik. I tyle było z posiadania piłki. Więcej okazji na przełamanie tego remisu mogą już nie dostać. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Bożenik. Atak na rywala i odbiór piłki. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. O, chyba wpadnie! Skriniar. Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Tym samym dzisiejsze spotkanie kończy się wynikiem remisowym.
Bezbramkowy remis to nie jest to, czego kibice najbardziej oczekują. Przychodzimy tu dla bramek.